Dialog motywujący to nie jest, byśmy powiedzieli, jakiś inny nurt psychoterapeutyczny. Wręcz jego twórcy, czyli Rollnick i Miller, profesorowie, mówią o tym, że on jest tak naprawdę dla każdego zawodu pomocowego, dla każdej osoby, która zajmuje się udzielaniem pomocy, jest odpowiednią metodą, którą warto poznać, żeby też ta praca była, żebyśmy właśnie nie myśleli o tych naszych klientach, pacjentach jako o jakichś wyzwaniach wymagających, trudnych, prawda? Dlatego też jest to metoda, którą możemy łączyć z różnymi nurtami, niezależnie od tego, w jakich nurtach pracujemy. Ważne jest to, żeby, żeby zapamiętać też, że tak naprawdę profesor Rollnick i Miller, oni stworzyli dialog motywujący, opracowali go po to, żeby ludziom pomóc przezwyciężyć ambiwalencję i zwiększyć ich motywację do zmiany. To był główny zamysł. I niezależnie od tego, jak, niezależnie od tego, w jakim nurcie właśnie pracujemy, możemy wykorzystywać w czasie sesji umiejętności związane z dialogiem motywującym. Dialog motywujący to nie są techniki. Czasami się tak by wydawało, że to są pewne techniki, które możemy stosować. Natomiast mam nadzieję, że dzisiaj też poczujecie Państwo to, że dialog motywujący to coś więcej niż tylko techniki. To raczej jest taki styl bycia z ludźmi. Tak naprawdę ten nasz klient w trakcie rozmowy będzie nam sygnalizował różne, werbalizował nam swoje myśli i tak naprawdę to, co jest ważne w dialogu, to żebyśmy uchwycili, w jakiej on jest fazie, bo umówmy się, nie możemy pracować z naszym klientem, jeżeli on nie widzi trudności, tak? Nie, znaczy jakby w ogóle nie jest w ambiwalencji, zaprzecza, to, to nie jest ten moment na, na terapię. Wtedy wówczas on potrzebuje tego, żeby z nim być, żeby angażować się, żeby mu towarzyszyć, żeby rozwijać w ogóle w nim, oglądać świat jego oczyma. Ja często mówię do nastolatków, zaproś mnie do swojego świata.